Rozdział 5. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł 126. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej Polskiej i gwarantem ciągłości władzy państwowej. Ustęp 2. Prezydent Rzeczypospolitej czuwa nad przestrzeganiem Konstytucji, stoi na straży suwerenności i bezpieczeństwa państwa oraz nienaruszalności i niepodzielności jego terytorium. Ustęp 3. Prezydent Rzeczypospolitej wykonuje swoje zadania w zakresie i na zasadach określonych w Konstytucji i ustawach. Artykuł 127. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej jest wybierany przez naród w wyborach powszechnych, równych, bezpośrednich i w głosowaniu tajnym. Ustęp 2. Prezydent Rzeczypospolitej jest wybierany na pięcioletnią kadencję i może być ponownie wybrany tylko raz. Ustęp 3. Na prezydenta Rzeczypospolitej może być wybrany obywatel Polski, który najpóźniej w dniu wyborów kończy 35 lat i korzysta z pełni praw wyborczych do Sejmu. Kandydata zgłasza co najmniej 100 tysięcy obywateli mających prawo wybierania do Sejmu. Ustęp 4. Na prezydenta Rzeczypospolitej wybrany zostaje kandydat, który otrzymał więcej niż połowę ważnie oddanych głosów. Jeżeli żaden z kandydatów nie uzyska wymaganej większości, 14 dnia po pierwszym głosowaniu przeprowadza się ponowne głosowanie. Ustęp 5. W ponownym głosowaniu wyboru dokonuje się spośród dwóch kandydatów, którzy w pierwszym głosowaniu otrzymali kolejno największą liczbę głosów. Jeżeli którykolwiek z tych dwóch kandydatów wycofa zgodę na kandydowanie, utraci prawo wyborcze lub umrze, w jego miejsce do wyborów w ponownym głosowaniu dopuszcza się kandydata, który otrzymał kolejno największą liczbę głosów w pierwszym głosowaniu. W takim przypadku datę ponownego głosowania odracza się o dalszych 14 dni. Ustęp 6. Na prezydenta Rzeczypospolitej wybrany zostaje kandydat, który w ponownym głosowaniu otrzymał więcej głosów. Ustęp 7. Zasady i tryb zgłaszania kandydatów i przeprowadzania wyborów oraz warunki ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej określa ustawa. Artykuł 128. Ustęp 1. Kadencja prezydenta Rzeczypospolitej rozpoczyna się w dniu objęcia przez niego urzędu. Ustęp 2. Wybory prezydenta Rzeczypospolitej zarządza marszałek Sejmu na dzień przypadający nie wcześniej niż na 100 dni i nie później niż na 75 dni przed upływem kadencji urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej, a w razie opróżnienia urzędu prezydenta Rzeczypospolitej nie później niż w 14 dniu po opróżnieniu urzędu, wyznaczając datę wyborów na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu 60 dni od dnia zarządzenia wyborów. Artykuł 129. Ustęp 1. Ważność wyboru prezydenta Rzeczypospolitej stwierdza Sąd Najwyższy. Ustęp 2.
Wyborcy przysługuje prawo zgłoszenia do Sądu Najwyższego protestu przeciwko ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej na zasadach określonych w ustawie. Ustęp 3. W razie stwierdzenia nieważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej przeprowadza się nowe wybory, na zasadach przewidzianych w artykule 128 ustęp 2 dla przypadku opróżnienia urzędu prezydenta Rzeczypospolitej. Artykuł 130. Prezydent Rzeczypospolitej obejmuje urząd po złożeniu wobec Zgromadzenia Narodowego następującej przysięgi. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji, będę strzegł niezłomnie godności narodu, niepodległości i bezpieczeństwa państwa, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Przysięga może być złożona z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Artykuł 131. Ustęp 1. Jeżeli prezydent Rzeczypospolitej nie może przejściowo sprawować urzędu, zawiadamia o tym marszałka Sejmu, który tymczasowo przejmuje obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej. Gdy prezydent Rzeczypospolitej nie jest w stanie zawiadomić marszałka Sejmu o niemożności sprawowania urzędu, wówczas o stwierdzeniu przeszkody w sprawowaniu urzędu przez prezydenta Rzeczypospolitej rozstrzyga Trybunał Konstytucyjny na wniosek marszałka Sejmu. W razie uznania przejściowej niemożności sprawowania urzędu przez prezydenta Rzeczypospolitej Trybunał Konstytucyjny powierza marszałkowi Sejmu tymczasowe wykonywanie obowiązków prezydenta Rzeczypospolitej. Ustęp 2. Marszałek Sejmu tymczasowo, do czasu wyboru nowego prezydenta Rzeczypospolitej, wykonuje obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej w razie. Punkt 1. Śmierci prezydenta Rzeczypospolitej. Punkt 2. Zrzeczenia się urzędu przez prezydenta Rzeczypospolitej. Punkt 3. Stwierdzenia nieważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej lub innych przyczyn nieobjęcia urzędu po wyborze. Punkt 4. Uznania przez Zgromadzenie Narodowe trwałej niezdolności prezydenta Rzeczypospolitej do sprawowania urzędu ze względu na stan zdrowia, uchwałą podjętą większością co najmniej 2/3 głosów ustawowej liczby członków Zgromadzenia Narodowego. Punkt 5. Złożenia prezydenta Rzeczypospolitej z urzędu orzeczeniem Trybunału Stanu. Jeżeli marszałek Sejmu nie może wykonywać obowiązków prezydenta Rzeczypospolitej, obowiązki te przejmuje marszałek Senatu. Ustęp 4. Osoba wykonująca obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej nie może postanowić o skróceniu kadencji Sejmu. Artykuł 132. Prezydent Rzeczypospolitej nie może piastować żadnego innego urzędu ani pełnić żadnej funkcji publicznej, z wyjątkiem tych, które są związane ze sprawowanym urzędem. Artykuł 133.
Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej jako reprezentant państwa w stosunkach zewnętrznych. Punkt 1. Ratyfikuje i wypowiada umowy międzynarodowe, o czym zawiadamia Sejm i Senat. Punkt 2. Mianuje i odwołuje pełnomocnych przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej w innych państwach i przy organizacjach międzynarodowych. Punkt 3. Przyjmuje listy uwierzytelniające i odwołujące akredytowanych przy nim przedstawicieli dyplomatycznych innych państw i organizacji międzynarodowych. Ustęp 2. Prezydent Rzeczypospolitej przed ratyfikowaniem umowy międzynarodowej może zwrócić się do Trybunału Konstytucyjnego z wnioskiem w sprawie jej zgodności z Konstytucją. Ustęp 3. Prezydent Rzeczypospolitej w zakresie polityki zagranicznej współdziała z prezesem Rady Ministrów i właściwym ministrem. Artykuł 133. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej jako reprezentant państwa w stosunkach zewnętrznych. Punkt 1. Ratyfikuje i wypowiada umowy międzynarodowe, o czym zawiadamia Sejm i Senat. Punkt 2. Mianuje i odwołuje pełnomocnych przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej w innych państwach i przy organizacjach międzynarodowych. Punkt 3. Przyjmuje listy uwierzytelniające i odwołujące akredytowanych przy nim przedstawicieli dyplomatycznych innych państw i organizacji międzynarodowych. Ustęp 2. Prezydent Rzeczypospolitej przed ratyfikowaniem umowy międzynarodowej może zwrócić się do Trybunału Konstytucyjnego z wnioskiem w sprawie jej zgodności z Konstytucją. Ustęp 3. Prezydent Rzeczypospolitej w zakresie polityki zagranicznej współdziała z prezesem Rady Ministrów i właściwym ministrem. Artykuł 134. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej jest najwyższym zwierzchnikiem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Ustęp 2. W czasie pokoju prezydent Rzeczypospolitej sprawuje zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi za pośrednictwem ministra obrony narodowej. Ustęp 3. Prezydent Rzeczypospolitej mianuje szefa Sztabu Generalnego i dowódców rodzajów sił zbrojnych na czas określony. Czas trwania kadencji, tryb i warunki odwołania przed jej upływem określa ustawa. Ustęp 4. Na czas wojny prezydent Rzeczypospolitej, na wniosek prezesa Rady Ministrów, mianuje naczelnego dowódcę sił zbrojnych. W tym samym trybie może on naczelnego dowódcę sił zbrojnych odwołać. Kompetencje naczelnego dowódcy sił zbrojnych i zasady jego podległości konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej określa ustawa. Ustęp 5. Prezydent Rzeczypospolitej, na wniosek ministra obrony narodowej, nadaje określone w ustawach stopnie wojskowe. Ustęp 6. Kompetencje prezydenta Rzeczypospolitej, związane ze zwierzchnictwem nad siłami zbrojnymi, szczegółowo określa ustawa. Artykuł 135.
Organem doradczym prezydenta Rzeczypospolitej w zakresie wewnętrznego i zewnętrznego bezpieczeństwa państwa jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Artykuł 136. W razie bezpośredniego, zewnętrznego zagrożenia państwa prezydent Rzeczypospolitej, na wniosek prezesa Rady Ministrów, zarządza powszechną lub częściową mobilizację i użycie sił zbrojnych do obrony Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł 137. Prezydent Rzeczypospolitej nadaje obywatelstwo polskie i wyraża zgodę na zrzeczenie się obywatelstwa polskiego. Artykuł 138. Prezydent Rzeczypospolitej nadaje ordery i odznaczenia. Artykuł 139. Prezydent Rzeczypospolitej stosuje prawo łaski. Prawa łaski nie stosuje się do osób skazanych przez Trybunał Stanu. Artykuł 140. Prezydent Rzeczypospolitej może zwracać się z orędziem do Sejmu, do Senatu lub do Zgromadzenia Narodowego. Orędzia nie czyni się przedmiotem debaty. Artykuł 141. Ustęp 1. W sprawach szczególnej wagi prezydent Rzeczypospolitej może zwołać Radę Gabinetową. Radę Gabinetową tworzy Rada Ministrów obradująca pod przewodnictwem prezydenta Rzeczypospolitej. Ustęp 2. Radzie Gabinetowej nie przysługują kompetencje Rady Ministrów. Artykuł 142. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej wydaje rozporządzenia i zarządzenia na zasadach określonych w artykule 92 i artykule 93. Ustęp 2. Prezydent Rzeczypospolitej wydaje postanowienia w zakresie realizacji pozostałych swoich kompetencji. Artykuł 143. Organem pomocniczym Prezydenta Rzeczypospolitej jest Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej. Prezydent Rzeczypospolitej nadaje statut kancelarii oraz powołuje i odwołuje szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Artykuł 144. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej, korzystając ze swoich konstytucyjnych i ustawowych kompetencji, wydaje akty urzędowe. Ustęp 2. Akty urzędowe Prezydenta Rzeczypospolitej wymagają dla swojej ważności podpisu prezesa Rady Ministrów, który przez podpisanie aktu ponosi odpowiedzialność przed Sejmem. Ustęp 3. Przepis ustępu drugiego nie dotyczy. Punkt 1. Zarządzania wyborów do Sejmu i Senatu. Punkt 2. Zwoływania pierwszego posiedzenia nowo wybranych Sejmu i Senatu. Punkt 3. Skracania kadencji Sejmu w przypadkach określonych w Konstytucji. Punkt 4. Inicjatywy ustawodawczej. Punkt 5. Zarządzania referendum ogólnokrajowego. Punkt 6.
Podpisywania albo odmowy podpisania ustawy. Punkt 7. Zarządzania ogłoszenia ustawy oraz umowy międzynarodowej w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt 8. Zwracania się z orędziem do Sejmu, do Senatu lub do Zgromadzenia Narodowego. Punkt 9. Wniosku do Trybunału Konstytucyjnego. Punkt 10. Wniosku o przeprowadzenie kontroli przez Najwyższą Izbę Kontroli. Punkt 11. Desygnowania i powoływania prezesa Rady Ministrów. Punkt 12. Przyjmowania dymisji Rady Ministrów i powierzania jej tymczasowego pełnienia obowiązków. Punkt 13. Wniosku do Sejmu o pociągnięcie do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu członka Rady Ministrów. Punkt 14. Odwoływania ministra, któremu Sejm wyraził wotum nieufności. Punkt 15. Zwoływania Rady Gabinetowej. Punkt 16. Nadawania orderów i odznaczeń. Punkt 17. Powoływania sędziów. Punkt 18. Stosowania prawa łaski. Punkt 19. Nadawania obywatelstwa polskiego i wyrażania zgody na zrzeczenie się obywatelstwa polskiego. Punkt 20. Powoływania pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Punkt 21. Powoływania prezesa i wiceprezesa Trybunału Konstytucyjnego. Punkt 22. Powoływania prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego. Punkt 23. Powoływania prezesów Sądu Najwyższego oraz wiceprezesów Naczelnego Sądu Administracyjnego. Punkt 24. Wniosku do Sejmu o powołanie prezesa Narodowego Banku Polskiego. Punkt 25. Powoływania członków Rady Polityki Pieniężnej. Punkt 26. Powoływania i odwoływania członków Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Punkt 27. Powoływania członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Punkt 28. Nadawania statutu Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej oraz powoływania i odwoływania szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Punkt 29. Wydawania zarządzeń na zasadach określonych w artykule 93. Punkt 30. Zrzeczenia się Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej. Artykuł 145. Ustęp 1. Prezydent Rzeczypospolitej za naruszenie konstytucji, ustawy lub za popełnienie przestępstwa może być pociągnięty do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu. Ustęp 2. Postawienie prezydenta Rzeczypospolitej w stan oskarżenia może nastąpić uchwałą Zgromadzenia Narodowego, podjętą większością co najmniej 2/3 głosów ustawowej liczby członków Zgromadzenia Narodowego na wniosek co najmniej 140 członków Zgromadzenia Narodowego.
Ustęp 3. Z dniem podjęcia uchwały o postawieniu prezydenta Rzeczypospolitej w stan oskarżenia przed Trybunałem Stanu sprawowanie urzędu przez prezydenta Rzeczypospolitej ulega zawieszeniu. Przepis artykułu 131 stosuje się odpowiednio.